Cześć, witajcie w kolejnym cyklu, który będzie miał nazwę Pokaż co zjebałeś. Czyli jak sama nazwa wskazuje, będą tutaj pokaza- pokazane porażki w sposób, który nikomu się nawet e, nie śnił, czyli szybkie, bardzo szybkie, kurde, tak zwane wpierdol od przeciwnika. E, I jako że mój kanał, więc na pierwszy ogień pójdę ja, co by, kurczę, e, może mm, zachęcić innych e, do przesłania filmików, bądź e, tego, żeby się nie wstydzili, bo każdemu się takie rzeczy oczywiście na pewno trafiają i to nie, kurczę, sporadycznie, tylko na pewno e, nawet codziennie ktoś ma taką sytuację, że, że coś e, spierdoli dokumentnie i myślę, że tutaj ta bitwa w moim wykonaniu e, jest tego jak najlepszym przykładem. Zobaczcie, losowanko wydawałoby się, że kurczę jest aż, aż miód malina, no aż, aż normalnie kurczę się podnieciłem w tym momencie, że jest tak fajnie. Yy, mapka, no, osobiście nie lubię jakoś specjalnie, ale teoretycznie kurczę yy, nie jest zła. Na lewo nie jechałem, yy, gdyż stwierdziłem, że tam po pierwsze jadą wszyscy, yy, a po drugie tam kurde z tym opuszczeniem działa w isie szóstym jest yy, problem i, i oczywiście te deki, które stoją yy, po drugiej stronie. Yy, no więc sobie wymyśliłem, że pojadę sobie tutaj. No i już jest typ pięć dziewięć, ale powiedzmy, że to jest jeszcze mały problem, ponieważ tam typ to typ. Nic więcej mi się tutaj nie pokazało, więc ochoczo sobie patatajam do przodu. Jak widać, tutaj kurde jeszcze sport, ale sport również nie stanowi jakiegoś wielkiego problemu. I zobaczcie, pyk, pyk, kurde, dwie artylerie, kurde, typ pięć dziewięć. Dziękuję, do widzenia, koniec bitwy. <laughs> Także myślę, że jak na rozpoczęcie serii całkiem, całkiem przyjemna powtórka. Raz, że nie, nie, no, nie fart straszny, a dwa, że spłynąłem jako top tier w, w przeciągu kurczę minutki. Także to by było na tyle. W bitwie w zasadzie nie zrobiłem nic. A całą resztę, która miałaby ochotę przesłać filmiki właśnie do, do tej serii Pokaż co zjebałeś, pod filmikiem będzie mail, na którego ktoś to może podesłać. A tymczasem Was pozdrawiam wszystkich serdecznie. Trzymajcie się i do usłyszenia. Hej!